Proszę Państwa, chciałbym zająć się <clears throat> dzisiaj tekstem reskryptu cesarskiego, który właśnie dotyczy obowiązków namiestników prowincji w kontekście sprawstwa czynu niedozwolonego, czynu zabronionego, popełnionego przez osobę chorą umysłowo. Pozwolę sobie odczytać tłumaczenie, bo tekst jest dość obszerny, tłumaczenie profesora Macieja Jońcy. Boscy Marek Aureliusz i Commodus w tych słowach wydali reskrypt do skapuli Tertullusa. Jeśli jesteś zupełnie pewny, że Aelius Priscus znajduje się w takim stanie choroby umysłowej, że stale doznaje pomieszania zmysłów i nie ma przy tym podejrzenia tego rodzaju, że symulował obłęd, kiedy zabił swą matkę, możesz odpuścić mu karę, jako że jest on już dostatecznie ukarany przez swe szaleństwo. Powinien być jednak starannie strzeżony oraz, jeśli uznasz to za konieczne, skrępowany. Bardziej w celu zapewnienia bezpieczeństwa jemu i jego najbliższym niż wymierzenia kary. Jeżeli jednak, jak to się często zdarza, ma okresowe powroty świadomości, zbadaj dokładnie sprawę, czy zbrodnia nie została popełniona w jednym z takich momentów, gdyż wtedy nie należy mu się łaska z powodu zaburzenia umysłu. Jeśli zaś coś takiego odkryjesz, skonsultuj to z nami, ażebyśmy mogli ocenić, czy popełnił czyn w takiej właśnie chwili, kiedy mógł zrozumieć wagę swego działania i czy należy go skazać na karę śmierci. Tymczasem dowiedzieliśmy się z twojego listu, że miejsce jego pobytu i traktowania są takie, że troszczą się o niego przyjaciele i nawet, że przebywa we własnym domu. Wydaje się nam, że właściwie postąpisz, jeżeli zabierzesz tych, którzy zajmowali się nim w tamtym czasie i przeprowadzisz dochodzenie, czy nie dopuścili się niedbalstwa. Celem opieki nad chorymi psychicznie jest nie tylko troska o to, by nie zrobili sobie sami krzywdy, ale także by nie skrzywdzili innych. Jeśli się jednak tak stanie, winę należy przypisać tym, którzy dopuścili się zaniedbania w wykonywaniu swych obowiązków. Tekst jest dość obszerny. Pierwszy problem, jaki się tutaj pojawia, to, proszę Państwa, problem autorstwa i pytania, czy to jest pierwszy znany nam akt prawny, który dotyczy tej problematyki. Ponieważ widzimy wyraźnie, że Macer wskazuje na autorów Marka Aureliusza i Commodusa, natomiast Ulpian i Modestynus w odniesieniu do podobnego stanu faktycznego, podobnego reskryptu, wskazują na boskich braci. I proszę Państwa, no, jeżeli by tekst, ten reskrypt pochodził od Marka Aureliusza i Commodusa, no to znaczyłoby, że jest wydany pomiędzy 176 a 180 rokiem po Chrystusie, bo wtedy współrządzili. No jeżeli boscy bracia, no to 7 lat wcześniej. Pytanie, no kto tutaj jak gdyby ma rację?
Cóż, są jak gdyby trzy możliwości. Albo chodzi o jeden i ten sam reskrypt, ale jego autorem jest Marek Aureliusz Commodus, albo chodzi o jeden i ten sam reskrypt, jego autorem są boscy bracia, albo chodzi o dwa różne reskrypty i wtedy ten reskrypt boskich braci będzie starszy oczywiście. W literaturze różne stanowiska i poglądy były prezentowane. Najstarszy, jaki znalazłem, to Jacques Cujas, czyli pogląd z XVI stulecia, który stwierdził, że to Macer się pomylił. Pewnie to kryterium liczby jak gdyby jurystów tutaj było przesądzające. Natomiast mnie osobiście wydaje się, tak jak raczej większości naukowców, którzy się tą kwestią zajmowali, że zaszła pomyłka po stronie Ulpiana, którego przekaz jest dużo mniej dokładny, a jednocześnie no, Modestynus jako jego uczeń po prostu bezwiednie powielił ten błąd, a zatem ta szczegółowość tekstu Macera by przemawiała na korzyść jego wersji. Oczywiście nietypowość stanu faktycznego, bliskość czasowa ewentualna pomiędzy panowaniami tych władców przesądzają, że raczej chodzi o jeden akt prawny, prawda, nie o dwa różne. I szanowni Państwo, teraz najciekawsze pytanie jest, skąd takie uregulowania i co te obowiązki namiestnika prowincji mogą nam powiedzieć na temat ratio legis reskryptu. No, co się nasuwa naturalnie, to są względy humanitarne, no bo pojawiają się takie sformułowania, że choroba umysłowa sama stanowi dostateczną karę, że sprawcę należy strzec, ale po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo jemu także, no i oczywiście otoczeniu. No i w końcu, że odpuszczenie tej kary to jest wyraz łaski, tak, venia, się pojawia tutaj wprost to słowo. No i także tekst Ulpiana dotyczący wyłączenia odpowiedzialności sprawcy morderstwa na gruncie lex Cornelia de Sicariis et Veneficiis również może sugerować to uzasadnienie humanitarne, bo tu się pojawia takie odróżnienie, że dziecko i chory umysłowo, jeżeli zabiją człowieka, nie odpowiadają na podstawie lex Cornelia, ponieważ jednego usprawiedliwia innocentia consilii, czyli ta niewinność umysłu, byśmy powiedzieli, a drugiego nieszczęsność jego losu. Ale szanowni Państwo, jeżeli tak jak gdyby zgłębimy się troszeczkę, no to dostrzeżemy, że chociażby w zakresie odpowiedzialności deliktowej juryści już wyraźnie akcentują, że chory umysłowo nie ponosi odpowiedzialności, ponieważ nie jest zdolny do ponoszenia winy.
I tutaj przykład, już tym razem w moim niedoskonałym tłumaczeniu. Zapytajmy więc, czy skarga z ustawy akwiliańskiej przysługuje, jeżeli szkodę wyrządził chory psychicznie. Pegazus zaprzecza. Jak bowiem zawinić może ten, który nie jest w pełni władz umysłowych? Jest to zgodne z prawdą, verissimum, nawet najbardziej zgodne z prawdą. Zatem w takiej sytuacji skarga z ustawy akwiliańskiej nie przysługuje, podobnie jak wówczas, gdy szkodę wyrządzi zwierzę lub upadająca dachówka. To samo zostanie powiedziane, gdy szkodę wyrządzi dziecko. Natomiast jeżeli wyrządzi je niedojrzały, Lebeon stwierdza, że jak odpowiada on z powodu kradzieży, tak i ponosi odpowiedzialność na podstawie ustawy akwiliańskiej. Jest to prawda, jeżeli jest on zdolny do rozeznania bezprawności własnych czynów. I w literaturze pojawił się taki pogląd, który mocno przeciwstawia te dwa rodzaje odpowiedzialności. Odpowiedzialność deliktową i odpowiedzialność karną na gruncie prawa publicznego. Mnie jednak wydaje się, że jeżeli wczytamy się w tekst reskryptu, odnoszący właśnie w te zdanie odnoszące się do już tych poszczególnych obowiązków namiestnika, to jednak łagodzi to takie wrażenie opozycyjności tych dwóch tekstów, ponieważ cesarze wskazują. Namiestnik powinien wpierw zweryfikować, czy sprawca nie symulował choroby w momencie popełnienia czynu, prawda? W momencie popełnienia czynu, to jest moment istotny, czy nie symulował wtedy. Powinien ustalić, czy czyn nie został popełniony przez sprawcę, który jest wprawdzie chory umysłowo, ale w momencie popełnienia czynu znowu objawy choroby nie ustąpiły na tyle, że był on świadomy wagi i znaczenia swego działania. I tutaj w zasadzie obojętne dla oceny prawnokarnej takiego czynu, w konsekwencji nasilenia represji karnej, jest choroba umysłowa, która powstała już po popełnieniu czynu, tym samym widzimy. I gdybyśmy to odwrócili, tą sytuację, no to znowu sprawca, który dopuszcza się czynu w stanie niepoczytalności, ale później choroba ustępuje, powinien być uwolniony od odpowiedzialności karnej. Tak? Czyli jak gdyby te względy przesądzają o tym, że prymarne znaczenie nie ma uzasadnienie aksjologiczne oparte o humanitas tych władców, pomimo że ono jest wyeksponowane ze względów retorycznych, natomiast prymarne znaczenie ma uzasadnienie dogmatyczne związane właśnie z kondycją uniemożliwiającą przypisanie winy sprawcy. Co w sytuacji, gdyby sprawca działał w stanie częściowej świadomości, co się nazywa dzisiaj poczytalnością ograniczoną, Rzymianie oczywiście takiego pojęcia nie znali i wydaje mi się też, że reskrypt nie do końca daje podstawy, żeby odpowiedzieć na tak postawione pytanie. Ja osobiście bym się opowiedział za takim stanowiskiem, że troszeczkę wymagano od namiestnika prowincji rozstrzygnięcia takiego zero-jedynkowego. Był zdrowy, czy był chory, czy symulował. Tak? Moment czynu przesądzający, nie niuansujemy.
No, w ramach ciekawostki tylko powiem, że to pojęcie częściowej poczytalności wprowadzono dopiero w epoce nowożytnej. Za jego twórcę uważa się Sir Matthew Hale. Także to jest już epoka zdecydowanie późniejsza. I kwestia, którą też tutaj może to pominę, bo czas troszeczkę nas goni, natomiast chciałbym kilka słów powiedzieć też o recepcji tych zagadnień, jak one wpływały właśnie na rozwój refleksji nad przestępstwem, refleksji naukowej. Ponieważ gdzie w średniowieczu taki pierwszy fragment, gdzie identyfikujemy tą recepcję. Oczywiście tutaj od razu powiem, że furorę zrobił tekst Ulpiana na gruncie Lex Cornelia. On jest powtarzany bardzo chętnie, w przeciwieństwie do tej rozwlekłej dosyć treści reskryptu, która w zasadzie tylko w glosie raz się powtarza przy okazji analizy Lex Congruit, czyli tego tekstu, gdzie tam błędnie są wskazani Divi Fratres jako autorzy. I tutaj mamy Assise di Ariano i Constitutiones Regni Siciliae, czyli na południu Włoch nam się to najpierw pojawia, przy czym ważniejszy jest ten drugi tekst, czyli Konstytucji Królestwa Sycylii wydanych przez, czy z inicjatywy Fryderyka II. A to dlatego, że proszę Państwa, w różnych wariantach, w jakich ten tekst znajdujemy w rękopisach, mowa jest nie tylko o tym infelicitas fati, ale także infelicitas casus, a także animus się pojawia albo animi. A zatem to raczej wskazuje też na to uzasadnienie dogmatyczne. Tutaj jest tekst akurat przytoczony według wydania krytycznego z 2020 roku. Już powoli zmierzając do końca, bo pan profesor zerka już na zegarek. Proszę Państwa, jeszcze tylko dosłownie dwa ciekawe teksty. Jeden pochodzi od Placentinusa. I Placentinus w komentarzu do Lex Cornelia de Sicariis et Veneficiis, w komentarzu do, w sumie, przepraszam, do kodeksu justyniańskiego pisze w ten sposób. Zbrodni tej, to jest zabójstwa, nie popełnia się bez woli uczynienia krzywdy. Wola i zamiar wyróżniają przestępstwo. Dlatego dziecko lub chory umysłowo, jeżeli zabije człowieka, nie podlega odpowiedzialności na podstawie Lex Cornelia, ponieważ jednego chroni niedostateczne rozeznanie, drugiego zaś usprawiedliwia nieszczęsność jego losu, ten wystarczająco jest ukarany przez własne szaleństwo.
Jak wskazuje się no, w D48992. I tutaj już widzimy to wyraźne zestawienie i próbę. Zobaczcie Państwo, jak te rozwiązania rzymskie wpłynęły na myślenie o przestępstwie w takiej postaci abstrakcyjnej. Mamy to zestawienie. Przestępstwa tego, że nie popełnia się bez woli czynienia krzywdy, bo wola i zamiar je wyróżniają. Wola i zamiar wyróżniają przestępstwa jako wyróżniki. A zatem tutaj wyraźnie widzimy, nie ma woli, tak, bo osoba jest chora umysłowo, nie ma przestępstwa. Czyli to nie jest klauzula niekaralności, dzisiaj byśmy powiedzieli, tylko tutaj w ogóle nie ma czynu, który kwalifikowałby się jako przestępstwo, prawda? To jest czyn zabroniony przez ustawę, ale nie ma odpowiedzialności karnej. Tak według dzisiejszych pojęć byśmy to powiedzieli. I tutaj też ciekawy tekst kardynał Henryk z Suzy w Summa Aurea też pisze coś takiego. Lecz zabójstwa nie popełnia się bez zamiaru, koniecznym jest więc działanie zawinione. Nie przyjmuje się tu jednak, że rażące niedbalstwo równe jest winie umyślnej. Cesarz Hadrian, chodzi o Hadriana, stwierdza, by bardziej zważać na wolę sprawcy niż skutek, dlatego też dziecko oraz chory umysłowo nie odpowiada na podstawie tego prawa. Proszę Państwa, czyli tutaj pojawia się to słynne sformułowanie Hadriana, które zazwyczaj jest przytaczane współcześnie w kontekście rozważań nad ewentualną karalnością usiłowania w prawie rzymskim. Natomiast jak widzimy w średniowieczu ono zostało połączone z właśnie tymi rozwiązaniami nad zawinieniem i przykładami sytuacji, kiedy tej winy przypisać się nie da. W późniejszych źródłach też często się powtarza jak gdyby to nawiązanie do Constitutiones Clementinae, ale to już w wersji pisanej. Także dziękuję bardzo za uwagę.